Mojego męża znam już prawie 20 lat. Początkowo nie wydawało się to tak, że możemy być tyle lat. Jednak życie potoczyło się tak i jestem naprawdę szczęśliwa, bo nie tylko widzę, ale czuję, że mnie kocha.
Pokochałem tą normalność. Tą normalność, jaka ona potrafiła i potrafi być. Jak wychowała nasze wspaniałe dzieci, Anastazję i Wiktora. Było, jest nam dobrze. No ten ślub teraz to nie chciałem więcej czekać, tylko podkreślić, jak ona jest wartościową kobietą dla mnie. Ale i tak wierzę, że będzie z nami przez cały czas i przez cały czas będzie z nami.
Mamy dwójkę cudownych dzieci, które też pomagają mi na co dzień, ponieważ choroba postępuje. Jestem chora na SLA, stwardnienie zanikowe boczne. Jest to zanik mięśni. Odkąd zdrowie, a szczególnie nogi, nie pozwalają mi chodzić tak szybko, jak chodziłam. Nigdzie się nie spieszę, bo pobiec nie mogę.
Ja nigdy świadkiem nie byłem. No nie wiem, dzisiaj nie wiedziałem, co mam robić. Muchę mam przypinać, nie wiedziałem, o co jest grane. Ale mówię, dobra, nie ma problemu. No nie wiedziałem, na co się pisze, ale wiem jedno. Na pewno tej kobiecie, tej rodzinie daliśmy mnóstwo szczęścia.
Robię różne rzeczy, a wesela jeszcze nie robiłam. I przyszło, że zrobiłam wesele charytatywne, żeby pomóc im spłacić dług za mieszkanie i żeby na Beatki rehabilitację były też pieniążki.
Jestem szczęśliwa, że mama jest szczęśliwa.
Na pewno jest to ciekawe przeżycie. No jest to fajnie zorganizowane. Podoba mi się na pewno.
No, jakie uśmiechy. Od razu lepiej.
To wszystko zorganizowała Ewa Godlewska. Trzymała wszystko w tajemnicy, <laughs> więc od tej sukienki po gości.
Szczęście nie do pisania, nie do pisania. Ktoś, kto nie doświadczył takiej pomocy od innych osób w takim czasie, to nie zrozumie tego nigdy. Nie?
Takim typowo tylko marzeniem moim to jest skok ze spadochronu. Nie, mam kochającą rodzinę, więc co więcej można sobie marzyć.